Siano, tutaj Jakub Kryś. I dzisiaj muszę wam pokazać mojego króliczka krasnonoska. Wczepisty. Pokażę wam z bliska. To jest mój królik, którym zawsze podróżuję. Patrzcie, jaki silny. Ma nawet swój własny plecak, duży i ogromny. Dobra. To jest taka moja teraz podstawka na chatę. Dobra, ja idę. Muszę wam coś zaraz powiedzieć, ale zaraz. Tylko muszę coś zrobić. Aha, a ja łóżka szukałem w chacie. Schowane mam. Tak, wszystko w tym domu. I chciałem wam coś jeszcze dzisiaj powiedzieć, że dzisiaj są moje urodziny. Urodziny, urodziny. A wiecie, jakie fajne są urodziny? A wiecie, jak ja lubię urodziny? Ja po prostu kocham urodziny. Dobra, to tak będę gadał o tych urodzinach. Odprawiałem po prostu przyjęcie urodzinowe i za chwilę pokazuję wam, jak się buduje króliczka krasnonoska. O! I teraz śpiewamy 100 lat, 100 lat, 100 lat, ham. O dobra, to teraz... A może tak o. Muszę iść po wszystkie materiały i zaraz się tu spotkamy i pokażę wam, jak zbudować tego króliczka krasnonoska. To za chwilę. Dobra, już jestem. Możemy budować naszego króliczka krasnonoska. Nasz króliczek krasnonosek powinien mieć dwie zwinne nogi. Więc trzeba mu dać nogi. Oczywiście to nie wszystko. Króliczek krasnonosek powinien zawsze dobrze wyglądać. Jeszcze powinien być chudy i wszystko, ale czy on będzie taki chudy? Tego nie wiadomo. Nasz króliczek krasnonosek powinien mieć białe zęby. Też powinien mieć czerwony nos. Co nasz króliczek krasnonosek jeszcze powinien mieć? Powinien mieć jeszcze dużo innych rzeczy, ale to za chwilę. Mamy dalszy ciąg naszego króliczka krasnonoska. Tu dajemy mu nasze oczka. Nasz króliczek krasnonosek będzie miał jeszcze takie jakby białe czułki. Tylko to nie są czułki, to są jego uszy. Nasz króliczek krasnonosek ma już wygląda tak. Co jeszcze? Zróbmy mu plecaczek. Taki fajny plecaczek. Duży, ogromny plecaczek. I nasz króliczek krasnonosek już prawie skończony. Ale co? Jeszcze temu króliczkowi coś brakuje. Tak, dobrze mówiłem, że coś brakuje. Bo nasz króliczek krasnonosek powinien być silny, żeby mieć dużo siły nas przytulić w trudnych sytuacjach. A to będzie na tyle z naszego króliczka krasnonoska. Dziękuję za obejrzenie.